Siemano widzowie, z tej strony Klipcio, no i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, dzisiaj widzowie jest druga część tak jakby policjanta z Brookhaven. Nie to, że druga część, że tak po prostu nagrywam, tylko po prostu tak sobie mówię. Druga część jest i kolejny odcineczek z Brookhaven, więc fajnie, oczywiście widzowie daily się rozpoczyna. No, oczywiście do końca roku szkolnego, przepraszam, że tak późno to daily, ale cieszmy się na razie jeszcze wakacjami i żeby no to daily jeszcze było, żeby się nie skończyło szybko. Więc dobra. My sobie jedziemy tutaj oczywiście patrol. Znaczy, no tak upatrzeć teren. Kurde. Nie, no nie wierzę. Pampu. Dobra. 70 mamy maksimum. Dobra, widzowie. Skręcamy. I jest okej. Okej jest. Dobra, pyk. Postaram się, widzowie, jeździć przepisowo. Ale nie wiem, czy mi się to uda, jako bycie policjantem. Dobra, ten tu. Kupiliście to auto bez pozwolenia mojego. Ja pierdzielę, ale przepisowo sobie jeżdżę. Po prostu pierwsza klasa. A ty czemu go wozisz w wózku? Poczekaj. No i jedź, bo cię zaraz zatrzymam. Dobra. <coughs> Dobra. Hello. Satan Galiba. Ty jesteś Galiba. Dobra, nie będę wam truł, ale w ogóle nie wiem, o co wam chodzi, ale <coughs> dobra. Kurde, no ale przepisowo jeżdżę. O, coś może. A, jest to. Przez przypadek kliknąłem pistolet. I rura. Tamten też jest zielony, więc spoko, luz. Patrzmy co tutaj. Oczywiście mamy rzeczy takie jak na poprzednim odcinku, więc fajnie. O, jest już szósta i dzień wstaje. Widzowie, odcinki będą na tym kanale. Na tym kanale będą o 10, o 10, może trochę po 10 będą się spóźniały, nie wiem. Postaram się o 10, żeby były na tym kanale odcinki, a na drugim co 2 dni oczywiście o 18. Może zrobimy jeszcze kiedyś daily. Może za Nie wiem, miesiąc, coś takiego. Daily tam zrobimy. Tutaj na razie będzie daily. Jak zacznie się rok szkolny, to na tym kanale zobaczymy, co będzie. Czy będzie dalej daily, czy co. Bo coś tam wam mówiłem na odcinku z Pet Simulator, ale to, co mówiłem, widzowie, na odcinku z Pet Simulator, to jest jednak nieaktualne, więc no. Więc fajnie. Kurde, na razie nie ma nic, nie mogę nikogo zatrzymać. Jezus! Już wszystkie, jak już mam. Czekajcie, zrespawnimy sobie nowe. O ty! No stój! Czekajcie, ja bym napisał stop, ale teraz nie wiem jak. Stop. Stop. Będziemy się tak gonić, ziomuś. Spoko, ja mam czas. Dobra, Jezus, złapę cię kiedy indziej. Jaką ty masz rejestrację? Ziomuś, nawet bym sobie zrobił screena. Kurde. Teraz, widzowie, pojedźmy, mam plan, pojedźmy od drugiej strony. On się totalnie tego pewnie nie spodziewa. Totalnie po prostu. No, jak ty, Pitagorasie. Kątów wyjedzie to. Wiedziałem! No dobra, nie. Dobra. Dobra, zajedźmy już. Zajadę. Czekaj, puśćmy coś w radiu. To jest coś. Nie będę gwiazdą. Nie będę gwiazdą rocka! Miłość, miłość. W Zakopanem, tyry, tyry.
A okej. Jakieś gówienko nam się puściło. 5, 4, 3, 2, 1. Włączamy sygnały, choć nie wiem po co szczerze, ale tylko sobie trzeba na czerwono. Ja pierdzielę, no. Ale sobie przepisałeś. Może widzowie w kolejnym odcinku będzie... Może w kolejnym odcinku, widzowie, będziemy złodziejami. Będziemy kryminalistami, więc no. Dobra widzowie, ja na razie kończę tą drugą część, ten odcineczek. Jeżeli chcecie więcej oczywiście odcinków, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się już jutro. Cześć!